Obowiązkowa, jeżeli chodzi o młodzieżowca. Nie było faulu, rusza Natan Dzięgielewski. Dzięgielewski, tylko Erthaler rusza mu z pomocą. Jest po lewej stronie jednak Błachewicz. Rozciągnięta akcja do prawej strony. Pierwszy strzał!
Jest tuż obok Śpiączki, jako praktycznie druga dziewiątka po wejściu z prawej strony.
Błachewicz próbował zablokować to Jaroch, jest piłka zagrana do Bartosza Śpiączki. No warto to sobie przeanalizować, ale warto przeanalizować tę akcję. Rodado do Baeny, Baena i Łubik broni, kapitalna interwencja. Eiblinger natychmiast do Dzięgielewskiego, Dzięgielewski! Zagrywał niedokładnie, Duarte wie, co zrobić z taką przestrzenią. Duarte za lekko, miał jeszcze opcję w postaci Baeny. Zmienił stronę, lewy półśrodkowy obrońca G K S-u, zgranie piłki, stuprocentowa sytuacja dla G K S-u Tychy, bez wątpienia najlepsza. Poletanović. Duarte wypatrzył teraz tutaj prostopadłym zagraniem.
Och, zobaczmy.
Dijakowicz się pomylił. Duda! jeden do zera, ale chyba na spalonym pomocnik Wisły Kraków. Tak też się dzieje. Błachewicz pokazywał się na radarze. Dzięgielewski, jest zagranie piłki, tutaj niepewna interwencja. Jeszcze ruszył do tego Erthaler. On jest w dobrej dyspozycji strzeleckiej w ostatnim czasie. Erthaler przewrócony w polu karnym. To nie podoba się tyskiej publiczności, ale wszystko zdaje się bardzo dobrze widział Bartosz Frankowski. Jeszcze faulowany Angel Rodado. To nam pewnie podniesie temperaturę emocji w tym spotkaniu.
Tak, sporo takich, to popatrzmy jeszcze raz na tę sytuację.
Niepewnie interweniował.
Halera.
Dośrodkuje, ale to jednak inny zawodnik, Rodado! Angel Rodado znowu to robi. Szósty gol w siedmiu ostatnich spotkaniach. Tak będą brzmiały jego statystyki po tym spotkaniu. No to jest lis, to jest drapieżnik, ale właśnie w tej sytuacji pokazał swój spryt.
A, pokazał spryt, pokazał doświadczenie, pokazał czujność, ale naprawdę to dośrodkowanie to jest kluczowe w tej, w tej akcji.
Natomiast jeden z przedstawicieli sztabu G K S-u Tychy, Bartosz Kowalczyk, mówił przed tym meczem, że Wisła to jest zespół, który ma duże posiadanie i teraz jest przy piłce właśnie Wisła Kraków. Świetne zagranie Dudy. Jak to rozwiąże Duarte? Duarte! Będzie okazja na dośrodkowanie płaskie, Łubik.
Och.
Jeszcze nie koniec, jeszcze zablokował to Śpiączka i łapie się za głowę Uryga. Było zamieszania w tyskiej defensywie. siedemdziesiąta trzecia minuta i jest dwa do zera. Stały fragment zamieniony na gola. No i przed momentem Uryga próbował nogą, ale Uryga robi to lepiej głową. dwa do zera prowadzi Wisła w siedemdziesiątej czwartej minucie.
Nie potrzebował dużo czasu, żeby się poprawić <laughs> obrońca Wisły. Tak jak powiedziałeś, no nogą nie wyszło, głową zrobił to wyśmienicie. Jeszcze może się sporo zadziać.
Erthaler, Bieroński chciał sobie wypracować okazję do oddania strzału, tak też się dzieje, ale broni Broda. Wisła.
W dalszym ciągu tak, dwie wrzutki dały dwubramkowe.
No i proszę zobaczyć, proszę zobaczyć, jak to się może wszystko zakończyć. Znowu Uryga, a Wisła jeszcze może zadać jeden cios. Jak to się skończy? Kisz broni Łubik, jeszcze nie koniec, jeszcze poprawka, jeszcze będzie miał okazję Kuziemka. Nie, na drugi strzał Tyszanie już nie pozwolą. Łubik, proszę zobaczyć, co robi Łubik. I koniec.
Elmax, oficjalny sponsor G K S Tychy.